Chcę umówić wizytę domową. Ich möchte einen ärztlichen Hausbesuch ausmachen. Proszę podać adres domowy. Nennen Sie bitte die Hausadresse. Mój adres to. Meine Adresse lautet. Opiekuję się panią, panem. Ich betreue die Frau, den Herrn. Lekarzem seniora jest dr Schmidt. Der Arzt des Patienten heißt Schmidt. Czy wizyta odbędzie się dzisiaj? Wird der Hausbesuch heute stattfinden?